Tym razem na temat całkiem konkretnego zagadnienia związanego z tym, że prędzej czy później dochodzicie Państwo do takiego wniosku, że nazwy maszyn, które pochopnie nadaliście na poziomie TruTopsBoosta albo Oseona, należałoby w jakiś sposób uporządkować. Mamy tutaj sytuację taką, gdzie nasza maszyna o tutaj wdzięcznej nazwie Baronowa Krystyna no, nie pasuje nam już w tym momencie, dlatego że pani Krystyna zaznała awansu społecznego albo degradacji, jak to woli, już nie jest baronową i należałoby w tym momencie no, pomyśleć o zmianie. Natomiast problem polega na tym, że poletko pod tytułem nazwa maszyny jest zablokowane. To samo stwierdzamy, albo inaczej podobny objaw stwierdzamy na poziomie systemu Oseon, gdzie na poziomie stanowisk roboczych jest również stanowisko o podanej nazwie i próba zmiany nazwy tego stanowiska po naciśnięciu OK kończy się smutnym komunikatem, że nie jest to jeszcze albo już możliwe. Otóż rzecz polega na tym, że w bazie danych, w której na podstawie danych podstawowych tworzone są kolejne dane, zmiany no, nie dokonuje się łatwo, albo należy najpierw dane pochodne usunąć i dopiero w rekordzie pierwotnym można dokonać zmiany. Ale ponieważ znużyły mnie lekko pytania dotyczące tego, czy można dokonać zmiany maszyny, pokusiłem się o lekkie uzupełnienie pewnego programu narzędziowego, w którym mam zdefiniowaną listę maszyn. Wchodzę sobie w tej chwili do edycji mojej maszyny. No i pani baronowa nie jest już baronową, tylko markizą. Nie wiem, która stoi w hierarchii <clears throat> heraldycznej wyżej. W każdym razie oba tytuły, zdaje się, się kupowało. W każdym razie wchodzimy do konfiguracji narzędzia. W danych specjalnych mamy taką funkcję, która pozwala dokonać zmiany maszyny i zapisać te zmiany w bazie danych TruTops. Natomiast na czym rzecz polega? Aby te zmiany można było zapisać, parę rzeczy trzeba sobie najpierw odnotować. I teraz na poziomie TruTopsBoosta widzimy tutaj, jaki jest numer tej maszyny w bazie danych TruTopsBoosta i ten numer musi się tak naprawdę zgadzać razem Z oznaczeniem typu maszyny w programie narzędziowym i naciśniemy teraz, że chcemy te zmiany, czyli tak naprawdę zmianę maszyny, zapisać w bazie danych TOPS. Chcemy również dokonać zmiany w bazie danych Oseon. System w tej chwili poprosi mnie o zmianę sposobu autoryzacji przy podłączeniu się do tej bazy. Nacisnę OK. No i mówiąc szczerze, wygląda na to, że zmiana została wykonana, no ale najpierw musimy to teraz zweryfikować. W związku z czym zmienię na moment wyświetlany ekran, wrócę z powrotem do stanowiska roboczego. Okazuje się, że nasza baronowa stała się markizą. Popatrzymy, jak to wygląda na poziomie systemu Oseon. Dokonamy odświeżenia i wygląda na to, że również i na tym poziomie osiągniemy sukces, gdzie to nasza markiza się tutaj ukryła. Również jest markiza Krystyna. Mamy w tym momencie dokonaną zmianę. Co więcej, również na poziomie zadań, które w systemie być może zostały stworzone dla poszczególnych maszyn, również nastąpiła budująca zmiana. W związku z czym w przypadku, kiedy byście Państwo stali przed taką bezwzględną koniecznością, istnieje możliwość dokonania stosownej zmiany. Oczywiście prosimy w tym celu o kontakt na adres tops@pl.trumpf.com. Dziękuję.